Dawaj, gramy z widzami. E, styl gry casual. Roleplay w ogóle jest w tej grze. Można robić roleplay w Phasmophobii? Weird. Chociaż no, mo można by było. Dobra. Zobaczymy, kto dołączy. Już się boję, ale zobaczymy. W większości. W ogóle skąd ja mam te... A, to są te trof... to są te achievementy. Mimika, mimik, to ten. Eee, o. Karmazynowe oko. Uu. Scary. Ktoś dołączył. Wow, ile ludzi <laughs> dołączyło. Witam. Ale zabawne, zabawne, bardzo śmieszne. Po prostu nie fajnie. Not funny, not funny. Można zaczynać, no to lecimy.
To jest na dwa dowody?
Na dwa dowody, no tak, to jest na dwa dowody. Eee, czy mamy... N- mamy na... Mamy łby... Znaczy, latarki na łbie. Pięknie. Można, można mieć latarkę na łbie. The most important thing, guys. O! Joink. pięć, sześć, jeden. Takie typowe temperatury.
Gryten, Gretheran.
O, jeden sześć przy tablicy Ouija.
Ona jest.
O.
I mamy tablicę, mamy to, mamy Ouija board.
E, czy mamy zdjęcie?
Ma ktoś E M F-a?
Nie mamy zdjęcia. Dobra, robię zdjęcie. E, dobra, to ja idę na górę.
Ma ktoś E M F-a?
No to lecimy dalej. E, to.
Ja w ogóle też się wystraszyłem tego donate'a, którego jeszcze sam wysłałem.
Ja pierdzielę.
Podkreślenie, podkreślenie, K, podkreślenie, podkreślenie, S.
Się przesrałem, kurde! <laughs> Zdarza się. Na hardcora lecę. Dobra, nie wiem, tam jeszcze drugiego tu. I spamimy. Hmm.
Żeby sprawdzić Spirit Boxa, musi być sam w pokoju, musi być ciemno.
Hmm. No to na razie nie mam jak.
Ej, wyjdźmy z pokoju, żeby Spirit Boxa sprawdzić. Latarkę wyłącz, jak sprawdzasz.
Nie wiem. O, a, nieważne.
O!
Nawet nie trzeba było.
O!
<laughs> No bo duchy może rozmawiać nawet jest kilka osób w pobliżu, ale czasami nie, no.
No dobra, to o.
O, wdepnął.
Dobra, jedno.
Jest ultrafiolet.
Ultra... Gdzie jest... No właśnie to o to chciałem też zapytać. O, tu jest.
Nie ma, nie widać śladu. O, drugi.
No to może nam nie dać, ale może być to też z dowodem tym.
E M F pięć, E M F pięć.
I M F pięć? O, słyszę te ostre pikanie, no to tak, to jest I M F pięć.
Tak. Teraz hunty trzeba robić.
Gloria Jones! <laughs> To brzmi bardzo. Gloria Jones. Let's, let's go to be ready for this mission impossible.
Chodźmy do jadalni, żeby nam spadała sani.
A, Sanity. Czemu słyszałem samicę, żeby spadała? W ogóle zapomniałem, że są sprzęty nagrywające też. Że można to mieć jako dowód. Ja pierdzielę. I je tu rzeczy wcześniej pododawali, ja już wszystkie pozapominałem.
O, hunt, hunt, hunt.
Dobra.
O, wolny.
Ale wolny.
O, teraz przyspieszy. <laughs>
Spaliłeś kadzidło?
Tak. Tak.
To nie Galu.
Okej. Okej. Oj, a. Holy moly. Holy moly. Okej. Może? Let's check it out! Ale najpierw przyspieszmy. A, bo Swift... A, no tak, bo, bo ta sól spowalnia go. Ta cza czarna. To, to, to nie jest?
Hello there.
O. Hej. Yo, o. Yo, yo, yo.
Teraz będzie proste do sprawdzenia, bo albo Gala, albo Twins.
Po prostu nie mam zabezpieczenia, dlatego się schowałem.
Chodźcie na Hunta. Hunt jest.
Ale jest. O. O. No to... Obawiam się, że nie wejdę. Duchu open the door. Wszyscy żyjemy?
Wydaje mi się...
Chyba tak.
Idziemy jeszcze? No chodźmy. Ma ktoś jeszcze kadzidło?
Ja już, ja już nie mam, zużyłem.
Nie, to na pewno musi być Diane, bo...
Nie widzę ten.
Im więcej chcemy, tym szybciej zaczyna.
Czy pierwszy raz spotkam Damiana? Spotkałem Damiana?
No to co, idziemy na Diana?
No chyba tak, nie?
No to chodźmy.
Oby to był Damian. O, Damian! That was Damian. O, no, no, można, można. Tylko może ja wezmę tego, chociaż bez itemów to lepszy tier.
Tak teraz to zagramy na oboje.
Let's do it. Oj, jak ciemno. O, znowu? Znowu w tym samym miejscu ta kość? E, znowu w tym samym miejscu była kość. Okej. Tu jest spoko. Tu jest spoko. Tu jest spoko. Tu też jest spoko. O, tu jest e, rur, e, dul. O, <laughs> dul.
Dul.
O, jedenaście, jedenaście.
Ej, a widziałeś ziemniaczka, jakie dźwięki wydaje?
A, tu jest dziewięć. No, tu jest jedenaście, tu jest dziewięć, a ogólnie w większości pokoi jest piętnaście.
No to tu jest.
Bardzo ten duch jest jakoś, nie wiem, niezdecydowany na pokój. Zobaczę na kamerze. Może to, może... E, Kamer- kamera się przewróciła.
Pismo ducha jest.
No. Czemu się ta kamera przewróca, przewraca? <laughs> Za każdym razem jak tej kamery dotykam, to ona się przewraca. No co to ma być? Nie mam pojęcia. Hej. <laughs>
No nie wiem,
No to już drugi raz dotknąłem tej kamery na kamerę. No, tutaj i znowu się przewróciła.
Nie wiem, że to nie jest pięć, gdzie jest I M F-ka?
Gdzie jest I M F K? I M F K?
Idę po ko-
Ta kamera się...
Dobra, zobaczę na kolejną myśl.
Dobra, teraz ja ustawię, może się nie będzie przewracać.
No i go zgwałcę. Ja bym go w ogóle skikował, bo on nie ma mikrofonu i nie ma.
E, I M F K jest w tym notebooku, jakby coś. Ta, ta, ta.
Aha. No to nieźle. No to nieźle.
<laughs> Znalazłem tą I M F K.
Jaki jest drugi dowód?
O fuck! A, dobra, uff.
Tak,
O!
O, Spirit Box!
Spirit.
To może być Portugalczyk.
O nie. O, o. Dobra, nie, nadal tego błędu nie naprawi, że jak dwie osoby podniosą tę tę rzecz jednocześnie,
Ona się był.
to się buguje, no. O.
Zdjęcie, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tu jest za to.
O Jezu, to jest dziecko! Jezu, to jest dziecko, Boże.
O nie. O, moja ulubiona łopata. Wezmę łopatę zbugowaną.
Miał się dobugować ten, e, ducha.
O nie, nie! <laughs> Moja łopata. Ej, znowu, znowu się to zbugowało.
A zbugowaliśmy.
Znowu! Drugi raz. Dobra. O! Spalił. Nie, łopa.
Jak, jak my zlupujemy to dziecko bez żadnej śmierci, to...
O, to jest idealne. Jakby tak duch łaził, trochę był wyższy, to by się tą łopatą uderzał w łeb. Dobra.
Jak ty chcesz chodzić Spirit Boxa z palonym światłem?
Czekaj.
Bro, co ty robisz w ogóle? Co, co ty...
O.
Ej.
<laughs> Łopata poleciała.
Gdzie on jest?
Tam, w salon, z salonu wyszedł.
A, a, a tu jest, dobra.
Ty...
Niepotrzebnie kadzidło spaliłem.
Ej, tak by the way, zespełnił się chyba w salonie, który był światłem.
Ej, Polter. Nie, nie Polter, co ja?
Portugi? Not Portuguese?
Wolny bardzo. Dobra, nieważne, nieważne.
Oh shit. Um, nie żartujecie sobie chyba. Nie żyję. Jak ja to przeżyłem? Jak ja to przeżyłem? Jak ja to przeżyłem? E, dużo osób poumierało. Znaczy jedna. Dobra, idę się schować. Może, nie wiem, co to da. Ten duch się zespełnił w salonie, gdy było światło włączone. Poczekaj, spalił kruca, sprawdzę... Spalił kruca w rozświetlonej kuchni.
Dobra, trudno, ja daję na Spirita.
A ja będę najbardziej porąbany i dam na Moroja.
Po co? To nie ma...
<laughs> Jak to będzie Moroj, to... A nie, to była Mara jednak, co?
Jakim cudem Mara, jak zhantował z zapalonego oka?
Nie wiem, nie wiem kto dołączy, czy znowu ktoś, kto będzie spamił Edwardami.
Ale ty masz w ogóle opóźnienie na streamie.
No wiem.
Jo, siema Frany.
Dobra.
Dobra.
Speedrun. Ciekawe, czy koń znowu zespałni się w tym samym miejscu. Jestem bardzo tego ciekaw. Nie. Dobra, idę do piwnicy. U, pentagram. Jest zdjęcie pentagramu? Jest, dobra. Żebym nie zrobił tego kolejny raz. Pię-, piąt, pięć stopnia.
Orby, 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 orby.
No to jest na dole. Dobra, czekaj. Turn off the lights. O, ej, o, wow. Co tak agresywnie, duchu? Bla, bla, bla. E, good morning. Good morning. E, hello. Um, how are you? <laughs> I'm under the water. Please help me. E, you're such a very great guy. Help me. How many... How many pickles you, you can show, show your ass? Nie, nie było jeszcze Spirit Boxa. Poczekaj, jakie są questy? O, kurde, mać. Kurde, nie. Kichnąłem na cały monitor. Nie no, kichnąłem na cały monitor. Ja pierdzielę. O, gadał do mnie. Ła, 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 ła. No to fajnie, to już zrobiłem z dwa questy. Side questy. Dobra, I know, I know, I know. I'm going uh, for świeczki. I need some świeczki. O. M Hunt jest. Chciałem tylko po, chciałem tylko po świeczki pójść. I się wrócić. Mam świeczki.
Hantu, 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 chodź, hantu, hantu.
A Huntu, aha, okej. No to Huntu. Tak, no dobra. No to Huntu. No dobra. Czekam na termometr. Nie ma bonera. O, już gdzieś już rzucił, nie, ja nie wiem gdzie. Dobra, wrócę się do tych swoich pomieszczeń. O, kość! Ty jak to tego nie zauważyłem? O, o. O! Rzucił butem.
Albo ten, albo
Oj, ma. O, tu jest. W kiblu.
Mamy Spirit Boxa.
Spirit Boxa mamy? Okej. Spirit Box. O, E M F pięć chyba słyszę. E M F, E M F pięć.
E, to już nie ma co sprawdzać.
Ja zrobię pod, e, pod Hunta, pod Diana, nie, nie pod Diana, tylko pod Galu i Wright.
Uuu, Jesus. Dobra.
A była ta piątka?
No była. Aha, znowu będzie Diane, Garu, widziadło, bliźnięta albo widmo. Ale chyba... Czekaj, jeszcze nie wdepnął. No to może, może jeszcze... Jest nadzieja. Ej, a sprawdzę...
O, to jest
Może lepiej tu będzie postawić. Przy tych, przy solniczkach, o. Bo wtedy sprawdzimy, czy to może widmo będzie bez hunt. To nie wiem. Na razie ten duch nie wdepnął ani razu chyba. Prawdopodobnie mi się wydaje, że to może być e, nasz Wraith. Bo raz tu był, raz tu był. Mi się wydaje, że to może być Wraith. Ale nie jestem pewien. Widma odmawiają przekraczania linii soli.
Bo na przykład Galu ma coś takiego, że w jedną wejdzie, a w drugą nie wejdzie. Że wejdzie tylko w jedną jakby na huncie. To mu tam sześć dałem.
Challenge na wazę. Na wazę trzeba trafić.
Na ze trzy wezmę.
O! Nie! <laughs> Ale to będzie ciężkie. Mi się kiedyś udało.
Ej, chodź ty też, ty tam, nie wiem, wanie jesteś, bo jak ty masz sto sanity, to nam to średnią obwyża.
Czekaj, idę obrazić ducha.
I będzie, że na chatę.
Duchu! Twoja mama. Emily! Your father has fucked. Emily Lavender, your mother. Emily Lavender, your mother has bing bong. You know? Her mother is kinda homeless. <laughs> A nie, to babcia. To babcia!
Wright.
Mówiłem.
To jest Wright.
Mówiłem. O fuck.
Oj, to się...
A ja mówiłem, że to jest Wraith. A nie mówiłem. Czekaj. Fotosynteza martwych ciał.
Wright jak coś.
No, widziadło. Nie no, widmo, widmo.
Nie widziadło, nie, nie mów mi tak, nie mów mi tak.
<laughs> Ułuda.
Nie no.
Dobra, można jeszcze jeden run zrobić. Zróbmy to może... Specjalnie może...
Ej, ja dobry jestem w tą grę. Nels Diner! A to...
Five Nights at Freddy's. <laughs>
Nie, nie, nie chciałbym tracić ekwipunku, wiesz? Bo on taki drogi.
No spokojnie, już, ja już opanowałem tą mapę. W trzy sekundy.
Dobra. No ja też nie...
<laughs>
Walić.
Team... D Dixon!
No, Banshee daję.
Dobra, to idę i stand na tyły. O, znalazłem korki od razu. Jak przyjemnie. Sprawdzam.
Ścieżka.
siedemnaście. Też tak... Też tak za bardzo wysoka ta temperatura tutaj. A, tu jeszcze coś jest!
No to jajko.
Holy fuck. Tutaj, co, tutaj jest czternaście stopni.
Ej, chcę ci jajko na mordzie rozbić, chcę ci jajko na ryju rozbić.
trzynaście. Tu jest siedem!
Chodź, chcę ci jajko rozbić, stój.
Nie, zostaw moje jądra.
To nie twoje.
<laughs>
Głupi.
A, pokój mamy.
Który?
No jak tam wchodzisz do kuchni, to tam masz taką przechowalnię jakby, nie wiem.
Jak jest kuchnia, to tam...
O, o, tu jest kręgosłup.
Chodź do kuchni.
Ej, wy robiliście zdjęcie kręgosłupu? Nie. Wy przeoczyliście kręgosłup dosłownie. Wracam się po aparat. Poczekaj, muszę aparat sobie zabrać. Idę robić zdjęcie kręgosłupu. Nie, jeszcze nie ma. What the fuck?
Co tu się...
Co to za kość, kościotrup?
Co tam się dzieje?
Czemu tam jest kościotrup na zewnątrz taki potężny?
Albo aktywowaliście easter egga, bo...
O, wow.
Easter egga aktywowaliście, jak wy to zrobiliście?
Nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem. Nie spodziewałem się takiego obrotu zdarzeń. I co mamy z tym teraz zrobić? Nie no, Phasmophobia is crazy. Że słyszę tą muzykę tu. Oby nie była copyrightowa. <laughs>
Ja bym się naprawdę nie obraził, gdyby kliknął i masz jajkiem.
O!
Masz jajkiem po głowie.
Ręka. Ręka.
Zrobiliście tym zdjęcie?
E, nie, ja nie. Kurde. Dobra. E, jemy w cztery. No. No. No.
Co? Tam?
Pokazał się. Ale delikatnie go wkurzyliśmy.
Kuźwa, i... Event co event, no. Zaraz ja cię zeventuję, ty duchu. Będziesz miał taki event, że będzie śmiesznie. No. O, zabił mnie, fajnie. O, wow.
Oj, nieźle. Szybko poszło, trzech na strzała.
No. No, my, my mu chyba nie pomożemy.
Żyje ktoś? Żyje ktoś? Oj. Oj. Oj.
O, o.
Oj. O, no to ten, ee... No to
No to fajnie było.